Witajcie kochani, zobaczmy, dzisiaj mamy drugiego września, jaka runa dla nas na dzisiaj. Dzisiaj mamy piękną runę Berkano, runę, która mówi odnajdź w sobie boginię, runę, która mówi spójrz na siebie, zobacz, ile w sobie niesiesz, połącz się z Matką Ziemią, połącz się z naturą, uszanuj swoją kobiecą linię, bądź w nowym. To też jest taka runa, która mówi o otwarciu się na nowe możliwości. To jest taka runa, która mówi o otwarciu się nowego rozdziału. Może dzisiaj jest ten moment, w którym zaczynacie nowe projekty, nowe pomysły, nowe działania. Warto by było się na tym skupić. Warto by było docenić w sobie to, kim jesteście, jakie jesteście, przyjrzeć się sobie i e, pozwolić sobie też e, jakby docenić swoje dary, swoje możliwości. Każdy z nas ma pierwiastek męski, żeński, więc to też jest taki moment, żeby je po prostu dostrzec i zastanowić się, jak można z nimi popracować. To też jest runa mam i macierzyństwa, więc um, to też jest historia taka, że dzisiaj zwłaszcza możecie odczuwać potrzebę kontaktu z waszymi mamami. I nieważne, czy, czy one są tutaj obok was, czy nie. Ja wam życzę cudownego dnia. Pa, pa.